Let's take a shot, just you and me.
Cześć, siemanko, z tej strony squido, a dzisiaj mam dla was same dobre wiadomości w tym audiologu. Od czego by tutaj zacząć? Może od nudniejszej kwestii, ponieważ udało się w końcu dobić 500 subskrypcji na kanale Kreatywny Niczym Tesla. Jestem z tego bardzo, bardzo dumny i bardzo wdzięczny wam za to. Ja wiem, że to nie jest 500 widzów, ale to jest kilkaset widzów, którzy mają po kilka kont. Tak czy inaczej, cel został osiągnięty i udało nam się to wbić. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie, bo teraz mam odblokowane te wszystkie opcje, które wcześniej były zablokowane. No i dalej już mi nie zależy tak bardzo na subskrypcjach, ale jeśli ktoś chciałby dać suba, bo warto, no to zapraszam. Teraz właśnie, jak tylko wróci mi telefon z naprawy, ponieważ miał drobny wypadek przy nagrywaniu, niestety. I właśnie musiałem go oddać na chwilkę, ale będę znowu nagrywał na ten kanał, więc nie martwcie się. Będą nowe odcinki, mam naprawdę ciekawe plany, tylko to też są koszty finansowe i tak dalej. Ale zobaczymy, może się uda coś tam więcej nagrać ciekawego. To jest taki mój poboczny kanał, taka moja pasja nie do gier, ale właśnie do takiego vlogowania. Dalej mamy to, na co większość z was czeka. To jest dość niespodziewane, nawet jak dla mnie. Ale widząc te wszystkie wasze komentarze, postanowiłem, że nie do końca odchodzę z YouTube'a. Nie do końca. Nie do końca zamykam ten kanał. No nie, tak nie może być. Postanowiłem, że raz na jakiś czas w ramach wolnego czasu będzie odcinek. Z tym, że podczas roku szkolnego postanowiłem, że będzie jeden odcinek tygodniowo, przynajmniej. Dlatego, żeby coś było, prawda? Żeby coś było, będzie taka seria w roku szkolnym, coś sobie właśnie ogarnę we wrześniu, żeby nagrywać taką serię. Tylko że to dopiero będzie we wrześniu, bo muszę jeszcze sformatować kompa i go naprawdę przygotować jakoś hardkorowo, żeby nie było lagów i wstydu przy nagrywaniu. No bo jak wiecie, mam sobą kartę graficzną, nie chcę teraz tego wymieniać, no bo mam dość wydatków i dość sporo kosztów. Niestety same złe rzeczy mnie spotykają w życiu, a może i dobre. No powiedzmy.
No, jakoś tak to się złożyło, że mam też sporo wydatków, między innymi naprawa tego telefonu. Niestety dość drogo mnie wyjdzie i na kartę graficzną niestety nie uda się już. Ale tą kartę graficzną mam nadzieję jeszcze troszkę podtrzymać, sformatować komputer, wszystko ładnie ustawić i nagrywać w 60 fps Full HD bez lagów. Obiecuję wam, że lagów nie będzie. Obiecuję wam też jeden odcinek tygodniowo. To jest wszystko, co mogę wam obiecać, tak z Minecrafta. Tak, z Minecrafta. Chyba na inne gry nie znajdę czasu, więc nie będę się wysilał z innymi grami. Ale ten jeden odcinek tygodniowo z Minecrafta niech będzie. A nawet jak będę miał dużo czasu, to będą i dwa. O, przez weekend, sobota, niedziela. A jak nie, to tylko w niedzielę będzie jeden odcinek. No cóż, zawsze to jeden odcinek jakiś niż żaden, bo było wiele właśnie takich głosów, że nie muszę kończyć, żebym jednak nie kończył, żebym nagrywał tylko wtedy, kiedy mam czas. No i właśnie niech tak będzie, niech będzie ten jeden odcinek tygodniowo. Na to na pewno znajdę czas, bo co to jest 20 minut nagrać i zmontować to w 5 minut, bo to zazwyczaj montuję filmik z Minecrafta. On się renderuje kolejne 20 minut, wrzuca się co prawda godzinę, no bo ja jednak mam dobrą jakość przy tych filmach i to się dość długo wrzuca przy moim wolnym internecie. On jest teraz dużo szybszy niż był kilka lat temu, ale nadal nie jest to światłowód i dlatego będzie się to wrzucać godzinę, więc wychodzi tak gdzieś 2 godzinki na zrobienie jednego odcinka. Nie jest to dużo, więc myślę, że znajdę na to czas. Mam taką nadzieję, że wszystko właśnie będzie dobrze. Tak więc to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra wiadomość, którą postanowiłem wam ogłosić już teraz, miesiąc wcześniej, abyście wiedzieli, że o was nie zapomniałem, że jestem bardzo wdzięczny za to, że udało się tam wbić 500 subów i że nowe filmiki nadchodzą. A w międzyczasie proponuję pooglądać sobie na przykład dziennik z Minecraft, na przykład wakacje z Minecraft, no co jeszcze? No moje inne serie, które tam, wiecie, gdzieś tam były starsze, pamiętacie? Te starsze były na gorszym sprzęcie i mikrofonie. No ale cóż, też chyba są dobre, skoro mają po tyle wyświetleń. Jak na przykład Sky Islands.
<sighs> No to cóż, oglądajcie te wszystkie moje poprzednie serie. Póki co, jeszcze miesiąc, a za miesiąc startuję z nową serią. Tyle mogę właśnie obiecać, co tutaj mówiłem. No i łapkujcie w górę, subskrybujcie. No i do zobaczenia już w kolejnych właśnie odcinkach, seriach. Jakoś to będzie. Nie będzie to dwa odcinki dziennie, jak to było rok temu, kiedy były wakacje z Minecraft, ale będzie to zawsze więcej niż nic. Pa, pa.